Łatwą w użyciu instrukcję, która odpowie na wszystkie Wasze pytania i wskaże dokładnie miejsca, na które należy zakładać Abtronic. Znajdziesz w niej także przykładową dietę, która pomoże Ci w uzyskaniu wspaniałej sylwetki oraz zapasową baterię. Tylko teraz wszystkie te dodatki dostaniesz za darmo. W ramach promocji otrzymacie także drugi, krótszy pasek, idealny do umieszczenia na udzie lub ramieniu. Aby zamówić Abtronic Fitness System, zadzwoń do Studia Moderna pod numer telefonu zero dwadzieścia dwa sześćset siedemdziesiąt trzy dwanaście dwanaście. Dzwoń teraz! Choroby kręgosłupa i wady postawy. Któż z nas nie spotkał się z tymi problemami? Przyczyną ich powstawania, poza wadami wrodzonymi i wypadkami, są zaniedbania powstałe w okresie dzieciństwa. Przedstawiamy rewelacyjny korektor wadliwej postawy ciała Pajączek. Pajączek zapobiega garbieniu się i wadliwemu pochyleniu sylwetki oraz koryguje odstające łopatki i płaską klatkę piersiową. Wywołany pod wpływem sygnału dźwiękowego odruch prostowania się i poprawy postawy ma silne działanie korygujące i lecznicze.
Pajączek sygnalizuje błąd postawy i rozwiązuje ten problem, ponieważ prostuje okrągłe plecy, koryguje odstające łopatki, uwypukla klatkę piersiową i wyrabia nawyk prostego trzymania. Pajączek zalecam również w profilaktyce wad postaw, ponieważ pilnuje naszej postawy, wyrabiając nawyk prostego trzymania oraz zapobiega skrzywieniom kręgosłupa.
Pamiętajmy, że brak przeciwdziałania złym nawykom to zgoda na systematyczne pogarszanie się wady postawy naszego dziecka. Dlatego stosowanie pajączka jest szczególnie zalecane w okresie wzrostu i kształtowania się postawy ciała. Pajączek sygnałem dźwiękowym przypomni o zachowaniu prawidłowej postawy i wyrobi nawyk prostowania się. Wyniki stosowania pajączka są rewelacyjne. Już w ciągu trzech czterech miesięcy można wyrobić nawyk prostego trzymania sylwetki.
Po okresowych badaniach w szkole okazało się, że Klaudia ma problemy związane z postawą. Leczenie nie przynosiło widocznej poprawy aż do chwili, kiedy dowiedziałam się o pajączku. Klaudia po trzech miesiącach stosowania odzwyczaiła się od garbienia. Pajączek naprawdę działa. Klaudia już się nie garbi.
Aby zamówić rewelacyjny korektor postawy Pajączek za jedyne osiemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy, zadzwoń do Studia Moderna pod numer telefonu zero prefiks dwadzieścia dwa sześćset siedemdziesiąt trzy dwanaście dwanaście. Jeśli złożycie zamówienie w ciągu piętnastu minut, otrzymacie w prezencie kasetę z zestawem ćwiczeń korekcyjnych opracowanych przez lekarzy specjalistów.
Nie garb się, jest pajączek.
Jeśli jesteś wędkarzem lub znasz kogoś, kto nim jest, zostań z nami, żeby zapoznać się z naszą limitowaną ofertą telewizyjną. To następna generacja latających przynęt w sprzedaży od teraz, w dwóch rodzajach i rozmiarach. Latające przynęty nie opadają w dół jak inne, które wymagają odpowiedniego działania. Latające przynęty przyciągają ryby z niedostępnych kryjówek, do których nie miałeś dostępu za pomocą innych przynęt.
Latająca przynęta wygląda jak żywa. Ryba łapie się na nią nawet wtedy, gdy haczyk jest odwrócony. Możesz nawet wędkować za pomocą latającej przynęty, gdy woda jest pokryta wodorostami i planktonem. Nie ma znaczenia, jaką rybę chcesz złowić, czy łowisz w słodkiej, czy w morskiej wodzie, czy łowisz w miejscach czystych, czy zarośniętych, głęboko, czy tuż pod powierzchnią. Różnorodne możliwości latających przynęt pomogą Ci osiągnąć niezwykłe wędkarskie sukcesy bez żadnych szczególnych umiejętności. Zamów teraz, żeby otrzymać sześć latających przynęt precyzyjnie wyważonych i doskonale zabalsamowanych, by mieć udane połowy. Są w różnych kolorach, w dwóch rozmiarach. Otrzymasz także jedną z oryginalnych latających przynęt. Fantastyczna do łowienia wszystkich popularnych ryb. Są dostępne w naszych najczęściej produkowanych kolorach ostatniej dekady i w nowych kolorach z okazji dziesięciolecia. To klasyczna, sprawdzona przynęta sprzedawana w milionach sztuk i bijąca rekordy na całym świecie dzięki swojemu niezwykłemu działaniu. Dodatkowo z okazji dziesięciolecia dołączamy dwanaście nowych sztucznych robaków. Już teraz zadzwoń do Studia Moderna pod numer telefonu zero prefiks dwadzieścia dwa sześćset siedemdziesiąt trzy dwanaście dwanaście i zamów latające przynęty za jedyne sto sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy, a dostaniesz sześćdziesięcioczęściowy zestaw latających przynęt. Tylko teraz dostaniesz także firmową skrzynkę na cały ten zestaw. Więc podnieś słuchawkę i zadzwoń pod numer zero prefiks dwadzieścia dwa sześćset siedemdziesiąt trzy dwanaście dwanaście. Latające przynęty gwarantują zdecydowaną poprawę Twoich wędkarskich osiągnięć.